Proszę Państwa, i kolejna sztuka walki, którą chcemy Państwu przedstawić. Bardzo proszę pana, panów Sławomira Zubowicza i Rafała Gracę o komentowanie Klub Karate, Giżycki Klub Karate. Karate to sztuka walki rodowodem z Japonii. Jej założycielem był legendarny mistrz, który pokonywał byki jednym uderzeniem. Zobaczymy w wykonaniu tych najmłodszych i tych starszych z klubu Karate z Giżycka.
Przysięga dojo, czyli swoisty kodeks karateki.
Będziemy ćwiczyć nasze serca i ciała dla osiągnięcia pewnego, niewzruszonego ducha. Będziemy dążyć do prawdziwego opanowania sztuki karate, aby kiedyś nasze ciało i zmysły stały się doskonałe. Z głębokim zapałem będziemy starać się kultywować ducha samowyrzeczenia się. Będziemy przestrzegać zasad grzeczności, poszanowania starszych oraz powstrzymywać się od gwałtowności. Będziemy wierni naszym ideałom i nigdy nie zapomnimy o cnocie pokory. Będziemy spoglądać w górę ku prawdziwej mądrości i sile, porzucając inne pragnienia. Przez całe nasze życie poprzez dyscyplinę karate dążyć będziemy do poznania prawdziwego znaczenia drogi, którą obraliśmy. Nie będziemy stosować i rozpowszechniać sztuki karate poza dojo. Us.
Przed Państwem Giżycki Klub Karate Kyokushin, który powstał w dwa tysiące szóstym roku. Jak Państwo widzicie, przekrój wiekowy adeptów karate jest nieograniczony. Mogą trenować dzieci, jak widać, w wieku sześciu siedmiu lat oraz mogą trenować osoby dorosłe nawet, nawet w podeszłym wieku.
Teoretycznie mówi się, że na zajęcia karate powinien zacząć uczęszczać adept, który jest w stanie skoncentrować się podczas zajęć i w dyscyplinie wytrzymać przynajmniej kwadrans. Zajęcia karate bardzo dużo zawierają elementów ogólnorozwojowych, ćwiczeń sprawnościowych, ćwiczeń gibkościowych, wytrzymałościowych, siłowych. Oczywiście ma to różne proporcje w różnych grupach zaawansowania. Są w tej grupie dzisiaj prezentującej się Państwu również takie dzieci, które przyszły na zajęcia raz, może dwa. Tak dlatego ta pierwsza grupa zakończyła dla Państwa dzisiejszy pokaz, natomiast pozostali będą kontynuowali dalej pokaz. Słyszeliście Państwo na początku przysięgę dojo. Jest tam takie zdanie, które mówi o doskonaleniu siebie pod względem fizycznym, ale przede wszystkim pod względem psychicznym. To, że adepci systematycznie przychodzą na zajęcia, to, że w pocie czoła niekiedy nie mając już siły walczą z tym, żeby wykonać kolejne ćwiczenie, czy dokończyć to, które zaczęli, to również e, kształtuje ich, ich charakter i ich osobowość. Każdy ma jakiś cel przychodząc na zajęcia karate. Jeden chciałby podnieść swoją sprawność fizyczną, drugi chciałby nauczyć się samoobrony, trzeci chciałby uprawiać zdrowy tryb życia. Sport również jest zdrowym trybem życia. Karate e, naprawdę jest bardzo urozmaicone. W tej chwili Państwo obserwujecie pojedyncze techniki, akurat tutaj w poruszaniu się. Tych elementów jest bardzo, bardzo dużo. Nie jesteśmy w stanie przedstawić podczas tak krótkiego pokazu wszystkiego, natomiast taki mały przekrój dzisiaj Państwu zaprezentujemy. Karate Kyokushin e, jako jedno z niewielkich sztuk, niewielu sztuk walki e, ma w swoim repertuarze wysokie kopnięcia. E, zauważcie Państwo, jak sztuki walki się prezentują. Przeważnie kopnięcia są e, do wysokości pasa, do wysokości głowy maksymalnie. Natomiast karate właśnie jest charakterystyczne, że kopnięcia są również na wysokość e, głowy.
I trzeba przyznać, że bardzo skuteczne. Jeżeli ktoś jest dobrze rozciągnięty, ma wytrenowaną technikę, właściwą siłę, to te kopnięcia są naprawdę bardzo skuteczne. Trening w grupie również motywuje do tego, aby osoba, która e, ma jakąś chwilę zwątpienia, podjęła dalszy wysiłek. Często jest tak, że jeden, y, obserwując, jedna osoba obserwując drugą, nie ma, nie ma już możliwości wykonywania ćwiczenia, ale jeszcze jednak walczy. I to jest właśnie sedno karate. Walczyć, walczyć ze swoimi słabościami fizycznymi, a jednocześnie e, walczymy wtedy też ze swoją psychiką.
Podać sobie ręce! Obrócić się! Szaleni rej!
Wytrwać na treningach karate wcale nie jest tak łatwo. Muszę Państwu powiedzieć, że w przeciągu tak niedługiego okresu czasu, jaki istnieje nasz klub, czyli od dwa tysiące szóstego roku, kilkaset osób przez nasz klub już się przewinęło. To znaczy, że specyfika treningu, to zmuszanie się do ciągłej dyscypliny, do tego dużego wysiłku i fizycznego, i psychicznego jest na, naprawdę trudne. Ale ci, którzy tu pozostali i Państwo się prezentują, na pewno zapewnią Państwa, że opłaca się. Satysfakcja jest niezmierna. Zdarza się też tak, że na zajęcia karate przychodzą osoby, które chcą nauczyć się bić. Muszę Państwa zapewnić, że takie osoby, e, takich osób tutaj nie widzę w naszej grupie, dlatego że takie osoby, e, obserwując to, że na pierwszych, drugich, trzecich zajęciach nie dostaną szansy tego nawet, żeby zmierzyć się z partnerem, z przeciwnikiem swoim, one po prostu rezygnują i, i nie chodzą na, na dalsze treningi. To, żeby dojść do takiego kunsztu, żeby można było walczyć, no to trzeba naprawdę troszeczkę już potrenować, trochę technik poznać. A oprócz tego, żeby siebie nie skrzywdzić, to również, żeby nie skrzywdzić partnera, z którym się e, trenuje, sparuje, walczy.
Tutaj widzimy również elementy.